Starczy?
Tak, luz. Luz.
No i wydajemy cumy. Ja tutaj pomagam. Marynarz obserwuje, czy na polerze. Teraz przełoży na rolki. Oczywiście chodziło o tą tutaj roleczkę jedną. Cumy szpringowe są już podane na keje, na polerze. Teraz wybieramy. Kapitan ustawia manifold
Powoli teraz. Powolutku podbieraj. Jesteśmy zapowiedzi.
tak, jak sobie tam życzą na kei.
Easy. Delikatnie.
I tak się składamy do, do kei. No, pokazuję cumy, bo jestem na, na manetce. Teraz podamy dziobowe.
Podbieraj, Krzysiek. Krzysztof,
Tak, jesteśmy już podebrani. Dziobowe są, rufowe. O, słyszymy, jak cumy strzelają, czyli naprężają się. Już kiedyś taki film nagrałem, kiedy cumę zerwało. Teraz trzeba sprawdzić, czy jesteśmy na równi. Chodzi o ten odbijacz. Cały czas się składamy. No, dziób już jest oparty prawie, tylko musimy rufę dociągnąć.
Krzysiek mówią, że jeszcze jakiś metr do tyłu.
Nam mówią, że jeszcze musimy metr się cofnąć. Czyli my poluzujemy szpring rufowy, a oni podciągną się na szpringu dziobowym.
Troszeczkę popuść, ale troszeczkę. Popuść. Okej.
Jedziemy. No, jeszcze mamy troszeczkę do odbijacza. Na dziobie już jesteśmy oparci na odbijaczach. Jeden szpring. Sumy dziobowe już są na, na kei. A to już jeszcze nam troszeczkę brakuje.